Witamy Państwa serdecznie. Mecze o wszystko. Cztery spotkania, które wyłonią czterech finalistów finałów Mistrzostw Polski w Socca, które już za tydzień będziemy mogli przeżywać na obiektach Ślęzy Wrocław. Także tutaj, w tym meczu Derby Warszawy, Gladiatorzy Eternis Warszawa kontra E sześć L Warszawa. Na to spotkanie zapraszają Państwa Dawid Szeluga Witamy serdecznie tutaj w zielonych narzutkach ekipa E sześć L Warszawa na biało, Gladiatorzy Eternis.
I Michał Papież.
Teraz zapoznamy Państwa ze składami. Zaczniemy od S L, E sześć L Warszawa, Wojciech Adamczak, następnie Jan Karas, Jakub Korczak, Tytus Lipiński, Michał Mazur, Damian Olszana, Piotr Powiesiański, Jan Sieniuta, Filip Szulczewski, Marek Tomas i Maciej Zwoliński.
A teraz Gladiatorzy Eternis Warszawa, w bramce Bartosz Gwóźdź, z numerem osiem Mikołaj Kwiatkowski, z numerem dziewięć Michał Dryński, jedenaście Damian Górka, osiemnaście Mariusz Zalewski, dwadzieścia jeden Michał Kielak, dwadzieścia cztery Jan Szulkowski, siedemdziesiąt siedem Jan Skotnicki, dziewięćdziesiąt cztery Bartłomiej Gołasiewicz, dziewięćdziesiąt pięć Tomasz Pietrzak i z numerem dziewięćdziesiątym siódmym Kamil Kuczewski.
Tutaj gladiatorzy przeszli przez swoją grupę jak burza. dwadzieścia trzy bramki strzelone, trzy tylko stracone. Z kolei ekipa E sześć L Warszawa cztery punkty, minus dwie bramki, pięć strzelonych, siedem straconych. Także już za chwilę zaczynamy pierwszy mecz o wszystko. W przypadku remisu po regulaminowym czasie gry następuje turbodogrywka i po turbodogrywce, jeśli już te pierwsze pięć minut nie wyłoni nam zwycięzcy, to będziemy mierzyli się z nagłą śmiercią właśnie w pojedynku jeden na jeden na całe boisko. Także Naprawdę mnóstwo, mnóstwo emocji, chociaż na, Michał, nie da się ukryć, że to gladiatorzy są faworytem tego spotkania.
No zdecydowanie tak, murowany faworyt. Przez wszystkie mecze grupowe przeszli tak naprawdę pewnie. W pierwszym meczu trzynaście bramek, no to robi wrażenie, także e, ciężka przeprawa przed zespołem E sześć L, no ale na pewno powalczą.
Tak jest, tym bardziej, że mecze o wszystko lubią rządzić się swoimi prawami. Niejednokrotnie obserwowaliśmy mecze, w których to faworyt odpadał albo bardzo intensywnie męczył się ze swoim rywalem. Przypomina mi się spotkanie Bartistu Toruń, który miał przejechać się po ekipie To tylko my z Mrozów, a tam przez długą, długą część tego spotkania to tylko my prowadziło jeden do zera i dopiero geniusz Bartłomieja Dębickiego dał remis, a następnie w turbodogrywce po raz kolejny ser Bartek Dębicki, Bartosz Dębicki, Bartłomiej Dębicki, przepraszam, wyrównał, doprowadził do zwycięstwa Bartistu.
Tak jest, a z takich bardziej aktualnych wydarzeń, no dzisiaj też e, faworyt w półfinale Impuls U A Warszawa prowadził dwa zero z Maciejkowicami Chorzów i Maciejkowice odwróciły losy meczu, wygrywając trzy dwa właśnie po turbo dogrywce.
Tak jest i tutaj ten turniej trzy rogi karny, który rozgrywał się od rana, no to po, po pierwsze masa wspaniałych emocji tam już pod koniec naprawdę ten mecz, o którym wspomniałeś o Ma- Maciejkowic z Impulsem, no to to już był majstersztyk.
No warto dodać, że zawodnik z numerem dwudziestym pierwszym, który później został wybrany jako Rising Hero tego turnieju. E, ostatnia akcja regulaminowego czasu gry, gość podcinką strzela rzut karny, tak więc no to jest naprawdę klasa.
Tak jest, trzeba mieć do tego gigantyczną psychikę i naprawdę.
I gigantyczny cojones.
Tak jest. Chciałem o tym wspomnieć później, ale dziękuję, że mnie wyręczyłeś. Przynajmniej jedno określenie mam z głowy.
Tak jest.
Odpalę sobie tutaj w międzyczasie spotkanie z boiska numer jeden.
O, patrzymy, Bartek Gwóźdź broni. Sytuacja jeden na jeden. No póki co więcej takich akcji no ma zespół E sześć L Warszawa, także początek zaskakujący.
Tak jest tutaj. No to na pewno nie jest drużyna przypadkowa, bo to jest drużyna, która gra tutaj z elit ligi, z tego co dobrze kojarzę. I to ona nie, to <laughs> gladiatorzy wychodzą na prowadzenie. Janek Skotnicki, bramka otwierająca to spotkanie. Mamy jeden do zera.
Tak jest. Ładnie taktycznie rozegrana akcja. Na długi słupek, zamknięcie i gol.
Na boisku drugim znowu Bartist Toruń mierzący się z Kopciuszkiem trochę tego turnieju. Tak nawiązywałem do tego meczu to tylko my z Mrozów. Tutaj mamy O L S P Otwocki. Pierwsze dwie i pół minuty mamy zero do zera. No ale Bartist dzisiaj na dużym luzie.
Przejechał się po swojej grupie, no tam <laughs> no jednak to spotkanie ostatnie, gdzie zabawili się z Politechniką, zakończone jedenaście do zera, dwadzieścia jeden bramek strzelonych, cztery stracone, tylko z czego z trzy w pierwszym meczu i to wynikało raczej z tego, że Bartist jak zawsze te pierwsze mecze na turniejach rozgrywa po prostu słabe.
Tak jest. I myślę, że Bartist Toruń też na pewno e, najmocniejsze armaty zostawia na za tydzień, jeżeli awansuje oczywiście. Także e, no dzisiaj w zasadzie robią to, co muszą.
Czyli ten plan minimum musi zostać wykonany, no bo nikt nie wyobraża sobie, żeby Bartistu musia, miało zabraknąć od momentu założenia tej drużyny w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy to zdobyli Puchar Polski, tydzień później w eliminacjach Mistrzostw Polski przegrali w meczu o wszystko z Aseretek Krotoszyn i wtedy wykończył, że tak powiem, tak jak wykończył tę akcję Kielak na dwa do zera dla gladiatorów, którzy już prowadzą. A tak Bartist wtedy został skarcony przez swojego obecnego zawodnika Kamila Kucharskiego w pojedynku z Maciejem Jankowskim, wtedy właśnie w turbodogrywce.
A teraz bliźniaczo podobna akcja gladiatorów. Mamy dwa zero.
Spokojnie, tutaj na pewno wykorzystują swoje doświadczenie i umiejętności tych indywidualnych zawodników. No, to w ogóle nie podlega, nie podlega wątpliwościom. I Kwiatkowski, i Dryński. No Dryński w tym turnieju cztery bramki, Górka trzy bramki, Kielak pięć, wprawdzie wszystkie strzelone w pierwszym meczu, no ale to jednak wciąż teraz szóstą zanotował, więc no Kielak to jest jednak zawodnik, który ma to czucie, który wie kiedy, gdzie, gdzie się ustawić i jak wykończyć akcję. Janek Szulkowski trzy bramki, Jan Skotnicki teraz zdobył też swoją szóstą bramkę w tym turnieju. Bartłomiej Gołasiewicz to wyjątkowo tylko jedna bramka do tej pory. No i Tomek Pietrzak trzy gole na koncie zawodnika grającego z numerem dziewięćdziesiątym piątym. Teraz mieliśmy mocne wtrącenie w pole karne, próba wykończenia, no ale zawodnicy E sześć L muszą zdawać sobie sprawę z tego, że niełatwo będzie pokonać Bartka Gwoździa.
Zdecydowanie. Bardzo dobry na linii, bardzo dobry w sytuacjach jeden na jeden. Równie dobrze gra nogami, tak jak teraz właśnie mogliśmy zobaczyć, wyjście spod pressingu, lewa noga. E, no także można powiedzieć, że jak na warunki Socca, bramkarz niemalże kompletny.
I mamy trzy do zera i to Janek Skotnicki po raz drugi, tak jest, Janek Skotnicki trzy zero, więc raczej miękkie zwycięstwo, ale
To jest Socca.
to jest Socca, to jest piłka nożna sześcioosobowa, tutaj wydarzyć może się jeszcze naprawdę bardzo, bardzo dużo rzeczy. Biorąc pod uwagę to, że oglądałem ten, to spotkanie wcześniejsze na tym boisku P D Wild Boars kontra F C Inferno, gdzie było cztery do zera i nagle zrobiło się cztery do trzech, także trzy do zera, przepraszam, i zrobiło się cztery do trzech, bo tam trzy do trzy, dwie bramki zdobyli zawodnicy, zawodnicy Inferno, później na cztery do dwóch zrobiło się cztery do trzech, no i potem już raczej cała kontrola była po stronie zawodników P D Wild Boars.
E, nawiązując do tego, że to jest Socca, myślę, że warto tutaj wspomnieć o no, legendarnym wszak meczu Polski z Rumunią, w którym Rumuni prowadzili już trzy do jednego i też można powiedzieć, że byli pewni zwycięstwa.
E, no natomiast Norbert Jaszczak e, no doprowadził do tego remisu, także no, byliśmy na tym meczu, Dawid, pamiętamy te emocje.
Pamiętamy łzy, to wszystko, co...
Pamiętamy łzy, ja pamiętam ból ręki.
<laughs> Nie chcę wiedzieć od czego.
<laughs> Od... <laughs> To akurat od uderzenia w barierkę, także z radości po trzeciej bramce.
A, czyli, czy, a, okej, myślałem, że uruchomiła się polska patologia na trybunach.
Nie, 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 nie.
<laughs> A tam, ta...
Tak, ta akurat barierka mnie zaatakowała, także. No ale emocje były.
Mia... Miałem okazję komentować to spotkanie z, z Hubertem Bugajem z T V P Sport. I tak w pewnym momencie było słychać Polish Fans Hooligans i tam na omańskim stadionie no, brzmiało to, brzmiało to, ta, ta, ta wasza grupa brzmiała naprawdę, naprawdę donośnie.
O. Tak. No, natomiast jak na grupę, tak naprawdę, no nie wiem, piętnastoosobową można powiedzieć, e, i stadion, który mógł pomieścić trzy tysiące osób, no w piętnaście osób, no dzięki nam, dzięki grze reprezentantów Polski, rozkręciliśmy stadion tak, że cały stadion śpiewał Polska, Polska, także no to jak na warunki bliskowschodnie jest co najmniej niebywałe.
Tak jest, tym bardziej, że e, graliśmy całe spotkanie wtedy w osłabieniu.
No, drugiej minuty, tak.
Od drugiej minuty, tak jest. No a tutaj wracając do spotkania, Bartek Gwóźdź na kompletnym luzie. Vibe'em, vibe'em Bartek Gwóźdź i Krystian Stanecki to są tacy goście, którzy sprawiają, że oni mają, nie mają układu nerwowego i często, często nie mają takiego luzu.
Mhm.
No wiadomo, że Krystian Stanecki to jest absolutny światowy top, jeśli chodzi o grę na bramce. Niemniej Bartek tutaj też jest wciąż, no można powiedzieć, że w top dziesięć najlepszych bramkarzy w Polsce.
Tak jest, no jak wiemy, no Polska bramkarzami słynie, także tutaj e, niewątpliwie jest bardzo ciężko mm, zapracować na miejsce w reprezentacji Polski. E, myślę, że kilku bramkarzy, których widzieliśmy w ostatnim czasie, mogłoby spokojnie e, nie obniżyć poziomu w bramce biało-czerwonych, no natomiast e, doświadczenie tych zawodników, którzy teraz są, czyli właśnie Pawła Grzywy czy Krystiana, no jednak robi swoje.
No a warto podkreślić, że tutaj do bramki też wrócił Mateusz Łysik. Po kilku latach przerwy od Soka Łysy postanowił zagrać w drużynie E X C Mobile i no turniej Fortuna Puchar Polski, no majstersztyk w jego wykonaniu.
Tak jest, no widać, widać, że, e, że umie, że pamięta. No co ciekawe, ostatnio widziałem właśnie posta w social mediach, że Mateusz Łysik gra e, no jeszcze w piłce jedenastoosobowej w Mazurze Karczew i ciekawostka, zdobył złotą rękawicę w tychże rozgrywkach. I kolejna ciekawostka, miał dwie asysty i jedną bramkę.
<laughs> Niesamowite, to, ten gość jest trochę innego uniwersum bramkarskiego mimo wszystko.
Tak,
<laughs> Dwie asysty, jedna bramka, no ale on te podania, jeszcze pamiętam z Błonianki Błonie Mateusza Łysika, kiedy potrafił przekopać całe boisko i tam do, do, dokładnie na nos zagrać się piłkę.
tak jest. Nie no, wolej boczny z lewej nogi Mateusza to jest naprawdę klasa, no jakby można się uczyć tylko.
Tak jest. Tutaj podglądam sobie, Bartis Toruń prowadzi już z O L S P Otwock, dziewiąta minuta spotkania, jeden do zera, a także na boisku drugim ten mecz trochę bardziej wyrównany.
Tak jest, ale póki co faworyci robią swoje.
No i teraz mamy przy piłce Gwoździa zagrywającego do Dryńskiego. Michał Fejm Dryński. I teraz świetnie zagrał tam na prawo. Górka odegrał do Gołasiewicza i mamy cztery do zera. Tak jest, dwie bramki Skotnickiego, jedną bramkę wpakował Kielak i teraz bramka Gołasiewicza i cztery do zera po pierwszej połowie. My wracamy do Państwa za chwilę. dwa, jeden, start. I mamy drugą odsłonę tego spotkania. Gladiatorzy Eternis prowadzą z ekipą E sześć L Warszawa. Po pierwszej połowie cztery do zera, dwie bramki Janka Skotnickiego, jedna Kielaka i jedna Gołasiewicza. Także pełna, pełna kontrola po stronie gladiatorów. Także nie przesądzając, bo jeszcze jednak dziesięć minut przed nami, no ale te cztery kroki bliżej zespół gladiatorów jest bliżej do finałów Mistrzostw Polski. Mają szansę zostać jednymi z pierwszych, czterech pierwszych drużyn, które na te finały awansują, a jak wiemy, to dwadzieścia drużyn zagra w tym roku w finałach Mistrzostw Polski.
Tak, po długim czasie finały Mistrzostw Polski zostały powiększone. Wprawdzie tylko cztery zespoły, ale no wierzymy, że to podniesie poziom tych rozgrywek, także jesteśmy ciekawi, co będzie się działo za tydzień we Wrocławiu.
Tak jest, a też przy okazji otworzy się trochę na nowe drużyny, bo jak wiemy, to tutaj będziemy mieli jednego debiutanta na pewno, <laughs> ale Janek Skotnicki zdobywa bramkę na pięć do zera po asyście Damiana Górki.
Hat-trick Janka.
Ciekawe, ile jeszcze dołoży.
No i może idzie na króla strzelców. Ja tutaj e, spróbuję zlokalizować, jak e, idzie innym strzelcom, ale chyba nie będę miał... O, jest król strzelców, zakładka. E, tutaj Facebook, e, przepraszam, Excel jest nie do zastąpienia. Bartłomiej Dębicki, dziewięć bramek. E, Janek Skotnicki pięć, teraz dokłada trzy, więc osiem. No, może powalczyć z Bartkiem Dębickim o tytuł Króla Strzelców. Absolutnie. No tutaj jeszcze Kielak, no ale Kielak tych bramek ma w tym momencie sześć. Dany Łuczak osiem. On swój mecz zagra jeszcze po tym, po tej serii spotkań.
No ale nawiązując do Bartka, no to jest no niesamowita bestia jeszcze w tym wieku. Gość jeździ na turnieje, zdobywa Króla Strzelców, Mistrzostwa Europy, M V P tego turnieju, także naprawdę wielka klasa i nic tylko podziwiać.
Tak jest. Możemy też podziwiać bramkę, którą zdobyła ekipa E sześć L. Chwalony przez nas Bartek Gwóźdź wpuszcza piłkę między nogami, szeroko rozstawiony, no ale nie miał nic do powiedzenia, bo czy to byłby krótki, długi róg, czy piłka puszczona między nogami, no to był sam, sam jeden na jeden, więc no tutaj te szanse były zdecydowanie mniejsze, więc nie można winić go za wpuszczenie tej bramki.
Tak, tak. Tak, no, no ciężka sytuacja, czekał do końca. Napastnik również, także no tutaj tak naprawdę e, zadecydował detale.
Tak jest i teraz Gołasiewicz. Gołasiewicz do Pietrzaka, tak jest.
Pietrzaka. I nie ma, minimalnie, minimalnie Bartek przestrzelił, ale mamy rzut rożny dla gladiatorów.
Także gdzieś tam to strącona ta piłka jeszcze. I rzut rożny dla gladiatorów. Dobre, tutaj przecięcie. No i coś się dzieje na boisku drugim. Za chwileczkę dwa do zera. dwa do zera prowadzi Bartis Toruń, ale teraz gladiatorzy. Piłka do Skotnickiego. Utrzymał się Pietrzak. Zagranie na lewo. Dobrze, tutaj się utrzymują zawodnicy.
Cierpli...
No i zagranie do górki.
Tak, cierpliwie rozgrywają, można powiedzieć, szanują swoje zdrowie.
Tak jest, wynik jest, gra też układa się pod ich dyktando, więc nie ma, nie ma co się szarpać. Szkoda zdrowia, tak jak powiedziałeś, więc na pewno będą się trzymali. A ja nawiążę jeszcze do tego, o czym mówiłem kilka chwil wcześniej, przed tą bramką na cztery do jednego. Będziemy mieli na pewno jednego debiutanta i to będzie C P N United Raszyn lub Kapafor Radom. Także w tych finałach Mistrzostw Polski dzięki temu zagraje albo drużyna z Radomia, albo drużyna z Raszyna. W każdym razie ekipa z Mazowsza, a niekoniecznie z Warszawy, będzie miała swojego przedstawiciela w finałach Mistrzostw Polski.
Tak, ja no tutaj trochę prywaty mogę dodać. Kibicuję drużynie z powiatu pruszkowskiego, aby, e, aby kolejna drużyna w historii właśnie z tego powiatu zagrała. Tak jak mamy w pamięci U K S Toho, które już kilkukrotnie grało na tych finałach. Liczę, że Raszyn e, będzie kolejną drużyną.
No teraz Dryński próbował, ale trafił w Skotnickiego, który nie pozwolił mu strzelić bramki. Zabawił się w siódmego zawodnika drużyny przeciwnej.
Ale troszkę bez pomysłu teraz rozegranie z autu.
Górka do lewej schodzi. Pojawia się Gołasiewicz, ale jest też spokojnie Dryński. O, ależ to było świetne zagranie Dryńskiego.
Na nos.
Tak jest, to świetnie tu przerzucił piłkę nad rywalem, prosto do swojego kolegi z drużyny. To chyba był Jan Szulkowski, tak mi się wydaje. Teraz mocny strzał, dobra interwencja golkipera.
No niestety tutaj już po ekipie E sześć L widać troszeczkę spadek siły i motywacji. Wprawdzie tutaj wyprowadzają atak, ale porównując to z początkiem meczu, no wyglądają już nieco słabiej.
No tak to jest, kiedy trafiasz na mocny zespół i musisz pokazać tak naprawdę sto dziesięć procent swoich umiejętności. No jednak wszyscy mamy świadomość tego, jak mocną drużyną są gladiatorzy, uczestnicy zeszłorocznej edycji Socca Champions League, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby i w tym roku mogli zameldować się wśród najlepszych drużyn w Europie, a wśród najlepszych strzelców na pewno melduje się Janek Skotnicki, która, który strzela bramkę numer dziewięć na tym turnieju.
Czyli zrównuje się z Bartkiem Dębickim.
O ile Bartek nie strzelił już bramki.
O ile.
A więc może tutaj panowie z realizatorki nam podpowiedzą, bo nie jesteśmy w stanie tego zweryfikować. Panowie, także jeśli macie strzelców, poprosimy o to, czy Bartek Dębicki zanotował w spotkaniu, w meczu o wszystko już jedno trafienie.
Tak, a tutaj Dawid wspominałeś wcześniej o Socca Champions League. E, może w tym miejscu <clears throat> warto wspomnieć, że w tegorocznej edycji wystąpi, wystąpią prawdopodobnie dwadzieścia cztery zespoły z Polski, bo w Polsce przyznano właśnie dwadzieścia cztery przepustki. E, na ten moment pewnych udziału w Lidze Mistrzów jest dwanaście zespołów. osiem z nich zapewniło sobie przepustkę podczas e, Fortuna Pucharu Polski w zeszłym tygodniu i są to M K Dźwigi, Aseretek Krotoszyn, Foods Anderson Kościan, E T Promo Łódź, E X C Mobile Ochota Warszawa, czyli zdobywca Pucharu, Dserek Sport Kraków, B J M Kraków, Bartis Toruń, a dzisiaj podczas trzogi karny zostały rozdane kolejne przepustki. E, z czwartego miejsca F C Impuls U A e, Warszawa.
A teraz Janek Skotnicki po raz dziesiąty w tym turnieju.
Tak, e, trzecie miejsce na e, trzylogi karny Husaria Mokotów Warszawa i to będzie ich drugi udział, ponieważ w zeszłym roku również występowali na greckiej Krecie. Z drugiego miejsca Maciejkowice Chorzów, no i z pierwszego zwycięzcy e, turnieju F C Łowcy Warszawa.
Także te drużyny już mają zagwarantowaną przepustkę. Od niej zależy tak naprawdę, czy zdecydują się na to, żeby w tym turnieju wystąpić.
Tak, jest to duże przedsięwzięcie logistyczne, także nie wszystkie drużyny się decydują. Natomiast mamy nadzieję, że w tym roku e, to będzie rekordowa liczba. W zeszłym roku grało dziesięć polskich drużyn, teraz nic nie stoi na przeszkodzie, aby było ich więcej, nawet dwukrotnie.
Okej, tutaj dostałem już informację, że Dębicki strzelił jedną bramkę, także też ma dziesięć goli na swoim koncie ra razem z Jankiem Skotnickim. Także tutaj walka o tę koronę króla strzelców pierwszego, tego mniejszego turnieju eliminacyjnego Mistrzostw Polski jest naprawdę bardzo, bardzo zacięta.
Jak na to, że zawodnicy grają tutaj cztery mecze, no to dziesięć bramek to jest naprawdę niezły wynik. Out dla E sześć L Warszawa i przechwyt.
Teraz czy będzie granie na Skotnickiego? Skotni nie, <laughs> Scotty był tym razem trochę z tyłu.
Ale myślę, że będą go szukać. Nie wiem, czy mają taki cel, ale myślę, że Janek na pewno będzie się jeszcze bardziej pokazywał po piłkę.
Także teraz mamy zagranie do Kielaka i Kielak podwyższa na osiem do jednego. Nie kalkulują. Jeśli trzeba strzelić, to strzelają, jeśli trzeba łupnąć, to łupną. osiem jeden, już tylko około minuty, około półtorej minuty do końca tego spotkania. Teraz Janek Skotnicki po raz jedenasty w tym turnieju pakuje piłkę do bramki, a po raz szósty w tym meczu. dziewięć jeden już prowadzą Gladiatorzy Eternis. Przejechali się po tym turnieju. trzydzieści dwie bramki strzelone, cztery stracone na ten moment. Także niesamowity wyczyn. I teraz <laughs> no, to jest kosmos.
Średnia bramek osiem na mecz. To jest.
<laughs> To jest kosmos.
No natomiast wspomniałeś, że tutaj co mają, to strzelają. No i to jest postawa godna pochwały, bo to też jest oznaka szacunku do rywala, że nawet jeżeli rywal jest teoretycznie słabszy, no to oznaką szacunku dla niego jest mimo wszystko strzelanie wszystkiego, co mamy.
No tak, a nie jakaś taka zabawa z piłką, stawianie piłki na linii, czekanie aż ktoś podbiegnie.
Dokładnie.
E, no nie, no gladiatorzy, gladiatorzy e, to mimo wszystko chłopaki z dużym charakterem i wiedzą, że no nie ma co odpuszczać, bez względu na wynik jedziemy, zaczynamy w, ze, z czasem zero zero, jedziemy do dwudziestej minuty, jak trzeba łupać, to łupiemy, jak mamy okazję, no to...
Dokładnie. A jak mawia klasyk, wynik idzie w świat.
Tutaj widzę na YouTubie pytanie, gdzie oglądać mecz ekipy z Wrocławia. Też tutaj na YouTubie, tylko to będzie kolejna transmisja odpalona, także polecam odpalić sobie piłkę na Orliku. I po zakończonym meczu w zasadzie ta transmisja już powinna być zaplanowana z kolejnego spotkania. P D White Boars będzie grało w meczu o wszystko, bo tak to się nazywa u nas. Tutaj też jest, widzę, śmieszki, ale mecz o wszystko, czyli mecz o awans na finał Mistrzostw Polski. My Państwu dziękujemy za to spotkanie. dziewięć do jednego, Gladiatorzy, sześć bramek Janka Skotnickiego. Wygrany pewnie ten mecz i Gladiatorzy meldują się w finałach Mistrzostw Polski. A teraz kolejne spotkanie, które nas tutaj czeka, to C P N United Raszyn kontra Kapafor Radom na boisku numer dwa, czyli transmisja spotkania P D Wild Boars Wrocław, Żubry Bema Białystok. My Państwu na razie dziękujemy, chwila przerwy, bierzemy łyka izotonika i za chwilę do Państwa wracamy.
Czyli wygrały.
Wyślij temu. Wyślij mi. Jak złapiesz, to wyślij mi, ja wrzucę na grupę.